Teraz jedzie tramwaj. Jesteśmy w Warszawie na metro Ratusz Arsenał. Cześć, z tej strony Marek. Tam macie komendę główną policji. Pokazuję wam. A tutaj macie restaurację. Tam są bloczki. Proszę bardzo. I multipub Gruba Kaśka. A teraz mam tutaj plac bankowy, ale chciałem jeszcze wam pokazać zejście do metra Ratusz Arsenał. Proszę bardzo. Tu mamy windę. Ładnie obłożone i wszystko ładnie zrobione. <clears throat> Mamy też informację, że tam jest zejście, więc tamtym zejściem zejdziemy. Jeszcze rzut na plac bankowy. Proszę bardzo, jaki duży budynek. I zaraz korzystamy z tego zejścia. <clears throat> Dobrze, słuchajcie, teraz już schodzimy. Będziemy schodzić powoli. Schodzimy sobie. Piękne ławeczki. Proszę bardzo. Piękne ławeczki. Elegancko. Tu jest taka do podejścia sobie do góry. Więc idziemy do góry. Idziemy. I mamy tutaj kawałek parku takiego. Tu wam przejdę po tym parku. Proszę bardzo. Tu są budynki, za tymi budynkami. To są budynki, za tymi budynkami, słuchajcie, jest <clears throat> słynny warszawski ratusz, a tam z boku była kiedyś słynna strefa relaksu pana startującego teraz na prezydenta Trzaskowskiego. On takie coś wymyślił, taki twór wymyślił. Dobrze, wracamy. Podejdę bliżej. Podejdę bliżej, żebyście zobaczyli wszystko. Proszę bardzo. To jest typowa zabudowa dla Muranowa. Ja jeszcze bliżej, proszę bardzo. Rzut na ulicę Solidarności.
No i tutaj macie taki temat. Przepraszam Was, rowerki do wypożyczenia. Przepraszam Was, ale no złapała mnie jakaś głupia czkawka. Dobrze, idziemy dalej. Mamy tutaj schody. Schody. Nie będziemy z tymi schodami wchodzili. No to jest, proszę bardzo, tu już się zaczyna kino Muranów. Zaraz to kino Wam pokażę. Tam z tyłu sobie mieszkają ludzie. Jest blok mieszkalny. I tak to wygląda. Dobrze, idziemy dalej. Proszę bardzo, kierujemy się do kina Muranów. Schodzimy sobie tu powolutku. Czekajcie. Tutaj zawsze to tak jest, jak się kręci. Tu ładnie ławeczki zrobione, zobaczcie. Ładnie zrobione ławeczki. A tam dalej ulica. Proszę bardzo. Nie kłamałem. Kino Muranów. Kino Muranów w Warszawie. A to taka od ciekawostka. Zobaczcie, bardzo ładna rzeźba. Tylko troszeczkę, wiecie, zaniedbana. Troszeczkę tak zaniedbana. <clears throat> Jeszcze tu się wrócimy. Bo miałem zrobić zdjęcie, a po prostu się zapatrzyłem. Proszę bardzo, skieruję na plac bankowy. Proszę bardzo, już idę dalej. Idę dalej. I proszę dla Was, dla Was plac bankowy. I tutaj sobie cykniemy to. Dobrze, wracamy. Tak troszeczkę szybciej wrócimy. Idziemy po schodach. Tutaj macie taki park, można sobie przyjść, usiąść. Te ławki już są takie troszeczkę wiekowe, ale widzę, że nie są całkowicie zdewastowane. Tutaj latem siada młodzież. Kino Muranów jeszcze raz. Bardzo nawet wiecie, co grają. Możecie zobaczyć, co grają. I idziemy dalej. Bardzo dużo ławek. Bardzo ładnie tu jest. Tylko takie miejsce troszeczkę, jak widzicie, zaniedbane.
Tak, to jest troszeczkę właśnie, że zaniedbane. Czy można było to zainwestować w to parę złotych, ale władze Warszawy inwestują. Przykładowo w L G B T, w, w takie rzeczy. Inwestują w strefę relaksu. No można. To akurat był nie jest ciekawy widok. Tu się nie ma czym szczycić. Powiem wam tak, tu się nie ma czym szczycić, ale na park możecie śmiało sobie spojrzeć. Na park przykładowo. <clears throat> Park jest warty uwagi. No i proszę bardzo, tam jest dalej policja. Także tam nie będę ryzykował filmować, bo jeszcze ktoś mnie pogoni. Powie, co ty chłopie tutaj ty szukasz. Dobrze, ale podejdziemy jak najbliżej. To jest budynek główny policji. Proszę bardzo. Urząd Miasta Stołecznego Warszawy. Proszę bardzo, macie tak. I tam macie budynek policji w Warszawie głównej. Tutaj mamy tak. Wyszło nam akurat słońce. Słońce sprzyja do filmowania. Tu może te śmietniki tak niekoniecznie są w takim miejscu usadowionym, że tak, no niekoniecznie. To nie jest ozdoba i akurat nie jest to jakieś coś, co by stanowiło jakieś wyzwanie. Pokażę wam schody. To jest tak, no troszeczkę jest zaniedbane, powiem wam tak szczerze. Troszkę jest zaniedbane, troszeczkę jest takie opuszczone. Wiecie, mogłoby nie być ten. Mogło te pojemniki gdzieś do środka można było schować. Schody są no w takim stanie, w jakim są. Zobaczcie. No ładnie jest to, tu wszystko ładnie wygląda. Tak? Nie powiem, bo to jest nierdzewka, no ale schody wymagałyby troszeczkę takiego odnowienia lekkiego. Byłoby miło, ale wiecie co, pokuszę się i wejdziemy do góry. Mamy jeszcze trochę czasu. <clears throat> Także śmiało pokuszę się i wchodzimy na dół po schodach. Wchodzimy na dół po schodach. Zobaczycie, co jest u góry. A u góry mamy coś takiego. Zobaczcie. Patrzę od czasu do czasu, pozostawiłem torbę. Proszę bardzo, macie coś takiego u góry. Te drzewa jakby tak ładnie przyciął, to by to wszystko ładnie wyglądało. Zobaczcie, popisane, pomalowane. Co nie powinno tak wyglądać. To jest.